Pani Marto, widzę, że początek wakacji nad wodą, a co dalej z wakacjami?
Praca i wyjazdy ze znajomymi głównie. Trzeba wykorzystać te najdłuższe wakacje, jakie mamy. No na pewno to nad Bolko i może nad Srebrne, albo może do Chorwacji, albo nad Polskie Morze. No zobaczymy. <laughs> Jeszcze nic ustalonego nie ma.
Myślę, że czysty spontan raczej u nas.
Co to znaczy spontan?
Nie wiem, no pewnie będziemy codziennie tu. Będziemy w Chorwacji razem i z jego rodzicami.
Po raz pierwszy do Makarskiej się wybieramy.
Panie Wojtku, teraz w pracy, a co po pracy, jeśli chodzi o urlop, wypoczynek i wakacje?
No ja już jestem po, teraz praca, po pracy dzieci, dom, rodzina i to tak.
Ale będzie czas na to, żeby tak nad wodą odpocząć?
No to może właśnie jak zamkniemy już. No bardziej po 20, jak już będzie mniej ludzi, jak już nikt nie będzie chciał jeść, no to wtedy śmiało do wody możemy wskoczyć.
A na wakacje jakie miejsce by pan polecał?
Jakie miejsce? No kąpielisko Bolko i u nas, żeby zjeść zapiekanki, nie?
No, planuję gdzieś za granicę. Nie wiem gdzie, ale planuję coś.
A tak to w mieście co większość czasu tutaj?
A przeważnie tu, bo ja tu niedaleko mieszkam, ja sobie rowerkiem tu przyjeżdżam i odpoczywam. Już 4 lata tu jeżdżę.